Drużyna z okręgu, w której nigdy byś nie zagrał.
Orzeł Mikołajowice.
No.
Dlaczego? Sponsorem tego odcinka nie jest Red Bull, a to nie jest prawdziwy Marcin Wasilewski.
Prześledzając twoją karierę, z jakim zawodnikiem bałbyś się pójść na imprezę po meczu?
Z Jarkiem Gambalem. Tak, teraz w Krakowie tam jest skautem chyba.
Tak, wiemy. Kojarzymy, pozdrawiamy.
Pozdrawiam Jarka.
Aktualny lub były kolega z drużyny z najbardziej zmarnowanym potencjałem.
Kurczę, ze zmarnowanym potencjałem. Nie wiem szczerze, czy ktoś taki był. O, ja powiem Adam Wasilewski. Tak mi się wydaje, że no tak.
Dałbym sobie rękę uciąć za to.
Opisz swoją przygodę piłkarską jakimś tytułem filmu.
Stewart malutki.
Chciałbyś powiedzieć może dlaczego?
<laughs> No.
Bo bardzo malutką przygodę przeżyłem.
Aha.
Idziemy dalej. Czy kiedykolwiek udawałeś kontuzję na boisku? Jeśli tak, to dlaczego?
Nie, wydaje mi się, że nigdy nie było tak, żebym udawał kontuzję. Bardziej może w drugą stronę, że coś miałem jakiś uraz, a starałem się grać dalej. Żebym wyszedł na twardziela oczywiście, nie? Bo nie przypominam sobie, żebym miał taką sytuację.
Rozumiem. Myślę, że kłamie, ale dobra. Najlepszy zawodnik, przeciwko któremu grałeś?
To będzie długi czas do myślenia. Ty, bo kurde, nie wiem. A, dobra. To za czasów młodych, to juniorskich, no to wydaje mi się, że taki pierwszy, co mi przychodzi, to tak, Jagiełło na przykład, no to kilku ich było.
Piątkowski.
Wayne Rooney. Nie wiem, właśnie.
<laughs>
Wayne Rooney, tak.
Na kadrze Dolnośląskiej z nim grał.
Kamil Piątkowski, tak? Z Salzburga, obrońca reprezentacji Polski, tak, no to on,
No tak, no to był w sumie nasz wspólny mecz, graliśmy przeciwko niemu wtedy.
Nawet
tak, w Legnickim Polu, ale to
w Legnickim Polu grał, no.
Reprezentant Polski.
kilku mógłbym wymienić, bo też Igor Łasicki aktualnie w Wiśle grający.
Jarek Jach wtedy grał chyba też, nie?
No, było wtedy
Możliwe.
Ale czy on jest najlepszy akurat?
meczu. No masz nawet zdjęcie, jak skaczesz z nim do główki. Ale że
A nie musimy wspominać, bo ja wtedy nie wyskoczyłem nawet. Nie zdążyłem, tak.
rzadko skakałeś do główki w meczach. Najlepszy zawodnik, z którym grałeś w drużynie?
No to wydaje mi się, że albo Martin Ekwueme, albo Mateusz Szczepaniak.
Z nikim lepszym nie grałeś? Bez kontrowersji oczywiście, nie?
Nie wiem. No nie wiem, szczerze mówiąc. No Martins, Martins chyba lepszy zawodnik niż większą karierę zrobił niż Mateusz.
Nie no, Marcin, tak.
Może jeszcze mogę wymienić, nie wiem, Bartka Nowaka gdzieś tam jak w rezerwach Miedzi przed sezonem, no to ze 2-3 mecze razem zagraliśmy, no to teraz w Katowicach, tak, wcześniej był właśnie w Rakowie.
No, on pogrywał sobie. Drużyna z okręgu, w której nigdy byś nie zagrał.
Orzeł Mikołajowice.
No.
Dlaczego?
No, myślę, że jakieś tam są zatargi kibicowskie między wioskami.
Tak, z dawnych lat. Ja też tak w sumie mogłem się pod tym podpisać, no.
Myślę, że tak. Myślę, że to ewentualnie Kuźnia Jawor.
Także niech prezes do nas nie dzwoni. <laughs> O, Kuźnia Jawor, tak?
Tak, Kuźnia Jawor, Orzeł Mikołajowice, to myślę, że to dwa kluby.
Dobra. Podoba mi się, że jest szczery chłopak.
Miał być jeden, ale dorzuciłem tak <laughs> sobie drugi.
<laughs> No. Kolega z drużyny, który najbardziej irytował cię swoją grą.
<laughs> Muszę mówić?
<laughs> No dawaj, no.
Nie możesz powiedzieć Ogórek.
Nie, myślę, że nie będę mówił Ogórek.
Szkoda używać.
Myślę, że często był to Adam, że często mnie Adam irytował. Bardzo często Kacper, no Łukasz Kozłowski też.
<laughs>
Taka święta trójca.
Trio z Dortmundu.
Panie.
Trio z Dortmundu, tak.
Lubimy się kiwać, no. I tracić piłki. Najgorsza decyzja w karierze.
Żałuję, że trenera Ulatowskiego z Miedzi usunęli.
Tam mógłby cię Pchnąć wyżej, nie? Gdzieś tam byłeś na trening, trenowałeś.
Był temat, tak, no to...
Trenowałeś z pierwszą drużyną, czy nie?
No nie, właśnie nie. I był trener Ulatowski, on chciał nas, kilku chłopaków wtedy z Centralnej Ligi do pierwszego zespołu. No i potem go usunęli z klubu i już się nasza przygoda skończyła.
Siema, z tej strony Weekendowi. Przedstawiamy wam nasz nowy format, Byle do 10 i jest z nami dzisiaj zawodnik, który jest znany na boiskach trzecio- i czwartoligowych. Jest z nami dzisiaj Marcin Wasilewski.
Cześć, witam.
Marcin, jest pytanie do ciebie. Jak to się stało, że nie jesteś tym najpopularniejszym Marcinem Wasilewskim w Polsce?
Pech. To jest tylko i wyłącznie pech. Miało wyjść inaczej, ale wyszło jak zawsze.
Kontuzja, kontuzja, wiadomo.
No i kontuzje, kobieta, wiadomo jak to jest, nie?
O, to trochę prywatne.
Imprezy.
Rozumiem jak
Kamila to wytniemy, wytniemy to.
To imprez na pewno nie. <laughs> Imprez na pewno nie.
Możemy przejść w sumie do pierwszej konkurencji. Zaczynamy.
Mam 3 próby.
Za każdą masz jeden punkt.
<laughs> Za każdą mam jeden punkt.
No i za każdą niestrzeloną nie odejmujemy ci punktów, ale po prostu tych punktów ci nie zaliczymy.
<laughs> Ale normalne jedenastki, bez żadnych kombinacji na razie, tak? Presja. Jedziemy?
Lecimy.
Bez żadnego gwizdka? Sam środek.
Pierwszy punkt. Marcin, zeszła presja z ciebie?
Nie, jestem zestresowany cały czas.
Podejście numer 2.
Ale mój stres wynika z tego, że bramkarz jest nieznany. Nie wiem, jak się zachowa. Jedziemy drugi?
Jedziemy drugi.
Na razie jakoś idzie.
2-0 dla Marcina.
Gra nerwów. Udało się. Na razie dobrze idzie.
Marcin, czy to jest twój pierwszy hat-trick?
Od dłuższego czasu na pewno.
Pierwsze trzy bramki na tym boisku. I ostatnie. Później wam zdradzimy dlaczego. <laughs> Kurwa, weź, trzymaj mój telefon i weź aplikację, wiesz o co mi chodzi. Zminimalizuj.
Do góry?
No, wejdź do dodatki.
To? Nie, turbo To?
Nie, tu? Tak, no, dobra, okej.
Jesteśmy gotowi. Tak? Kupił sobie Apple Watcha.
Ale podróbę.
Dostałem.
Nie oglądasz TikToków?
Wiesz co?
No, ale wyszło wszystko.
Kurczę. To będzie nagrane?
No.
To już się nagrywa właśnie.
<laughs> Oglądam wszystkie, ale oczywiście wtedy może akurat byłem zajęty czymś ważniejszym.
Przechodzimy do drugiej konkurencji o nazwie Weekendowy Szczur. W tej konkurencji zawodnik odwrócony tyłem będzie musiał oddać strzał. Bramkarz również będzie odwrócony. Jest jeden na jednego. Zobaczymy, czy bramkarz to obroni po prostu i tyle.
Walimy szczura. Coś ważnego?
W tej konkurencji również są trzy próby i są tak samo liczone jak w konkurencji wcześniej.
Jeden szczur, jeden punkt. Tyłem? Dobra. Na razie. Jesteś gotowy? Już?
Powiedz do mikrofonu po cichu, gdzie walisz.
Nie wiem, <laughs> gdzie się uda. Nie ma taktyki na razie. Mogę zaczynać?
No to lecimy.
Zaczynam! Ale słychać to, jak piłka się toczy?
Tak, właśnie to mi chodziło, że słychać i było mi łatwiej się rzucić, nie?
Dobra. Teraz taktyka podobna, też nie wiem, gdzie poleci.
Próba numer 2.
Gotowy?
No.
Tu chyba jest zawodnikowi strzelającemu łatwiej niż bramkarzowi. Albo po prostu...
Chyba że ktoś ma takie uszy jak ja.
Albo... <laughs>
<laughs> A dzisiaj z wiatrem idzie, dzisiaj idzie z wiatrem.
Dobra. Idziemy, trzecia próba?
Lecimy, trzecia próba.
<laughs> Było bardzo blisko, ale udało się na szczęście.
Ja nie słyszałem, bo w ogóle myślałem, że to dopiero uderzy.
Nie? Może jeszcze za cicho, za lekko leciała. Były trzy próby.
Były 3. Jest 6-0 dla Marcina.
Taki wynik się nie powtórzy na pewno.
No bramkarz słaby. Nie, w następnych klubach na pewno bramkarza wymienimy. Zobaczymy, co zrobimy ze mną.
Tak, będziemy grali bez bramkarza, bo to nie ma sensu.
Na jedno wychodzi na razie.
No jedno wychodzi.
Moja forma też się nie będzie utrzymywała tyle, także w lidze wyjdzie na zero.
Możesz go zwyzywać.
Ja go bardzo lubię, nie obrażam moich kolegów. Przy telewizji oczywiście. Tak, poza kamerami.
Kolejna konkurencja o nazwie Karny z zasłoniętymi oczami. Mamy szalik tutaj miejscowego klubu Rycerze Legnickie Pole. Później powiem, dlaczego tutaj powiązania lekkie. No i możemy zaczynać.
Żeby mi nie spadł, jest?
Jeszcze czekaj.
Spróbuję jedną z rozbiegiem, a później zobaczymy. Jest?
Start.
<laughs> Było blisko?
No, powiem ci, jak już trafi w piłkę.
Ja się obawiam, że jak nie trafię w piłkę, to sobie coś naderwę. Dobra, jesteśmy gotowi?
Lecimy.
Gol?
Niestety nie. W końcu nie trafiasz.
Nie, to jest trudne. Naprawdę trudne to jest. Ale żeby sobie utrudnić, zrobię teraz rozbieg większy.
A ja myślę, że nie masz psychy, żeby z krzyżaczka pierdolnąć.
Jak ja prosto nie mogę kopnąć, ja z krzyżaka będę próbował. Dobra, a teraz jest rozbieg meczowy. Jesteśmy gotowi?
Jak trafisz, to masz 2 punkty.
Dobra. Jak w piłkę, tak? <laughs>
No generalnie to była najlepsza próba, bo najbardziej w światło bramki szła.
Ale to powinienem tak cały czas robić chyba.
Skąd masz spodnie?
Nie, nie mogę wam powiedzieć, ale bardzo możliwe, że jest z takiego klubu, który już nie istnieje.
Weekendowym krokiem, czyli kręcony karny.
Lecimy dalej. Weekendowym krokiem. Okaże się.
Może być ciężko.
Ma być ciężko.
Dokładnie. U nas nie będzie łatwo na kanale, więc Marcin może wziąć piłkę?
Ale to kręcę się wokół tej piłki?
Nie.
Nie, po drugą piłę.
<laughs> Właśnie.
Dobra, ja ci będę liczył, nie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lecisz!
Już?
Lewą nogą, słabsza noga.
Ale jest masakra. Powiem wam, w telewizji jak to oglądałem, wydawało mi się, że oni troszkę udają, ale jest tragicznie.
No nie, no chłopie, to jest
Dawno się tak nie czułem.
przegłoszone.
Tragedia, naprawdę tragedia.
No jest, jest. No.
Wydawało mi się, że to będzie łatwiejsze troszeczkę, ale już miałem problemy przy piłce, jak się kręciłem.
Oglądałem?
Ty, ale nie mogę dojść do siebie teraz.
Spokojnie.
Ale masakracja jest.
O.
Sorry za próbę.
<laughs>
Lecimy teraz z Uno dos Tres. Zasady tej konkurencji są takie, że zawodnik dostaje piłkę ode mnie z bramki. Prawdopodobnie to będzie górna piłka. I on zależnie od etapów będzie musiał najpierw uderzyć piłkę w trzech kontaktach, później w dwóch, a na końcu w jednym. Więc możemy zaczynać.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy, zawsze.
Jak obstawiasz?
Jedno może mi się uda.
Jedna się uda?
Myślę, że jedno się uda.
A myślisz, że który kontakt?
To pierwszy, najwięcej kontaktów, także może być najłatwiej, tak mi się wydaje.
To jest test na napastnika.
Zależy, jak mi bramkę jeszcze piłkę poda, bo może mi podać tak, że ja będę 3 razy ją opanowywał. Ja jestem gotowy. 3 kontakty? Udało się, tak, ale bramkarz daje to chyba fory, tak mi się wydaje. 2 kontakty jedziemy, tak? To już może być trudniej troszeczkę. Ło, no i będzie trudniej. Wszystko zaczyna się od złego przyjęcia, niestety.
No i teraz teoretycznie
Teraz najtrudniejsze.
najtrudniejszy i pewnie trafi.
Jeden kontakt pierwszy z powietrza.
Zobaczymy, jak zagra.
Wszystko zależy od właśnie podającego.
Rozgrywający, rozgrywający.
Jestem gotowy?
Jak widzicie, poziom jest bardzo wysoki.
Poziom jest wysoki bardzo. Myślę, że byłoby przyłożenie.
Myślę, że myślisz już o Rosole chyba.
Tak, to prawda. Myślę o rosole. Słaby zawodnik po prostu.
Ta konkurencja będzie w sumie bardziej podobna do poprzedniej, ponieważ zawodnik będzie odwrócony tyłem, ja mu będę tym razem nie zagrywał nogą, lecz rzucał piłkę z ręki do góry i on musi zaufać swojemu słuchowi, tak się mówi?
Myślę, że tak.
Słuchu! Słuchu!
Słuchu?
<laughs> Zaufać swojej intuicji, więc ja będę mu rzucał piłkę do góry i jak piłka się odbije raz, później dwa, później trzy, ale jednak najpierw zaczniemy od trzech, to on będzie po prostu uderzał na bramkę.
No Marcin tego nie wspominał, ale jego ulubionym napastnikiem jest Sebastian Musiolik.
Tak, tak.
Stąd takie strzały.
Bardzo mamy podobne liczby w sezonie. On na razie 4 bramki, a gdzieś myślę koło tego też się będę kręcił.
Jacek Magiera mówi, że 6, ale dwie ze spalonych.
A to może bym też miał więcej, jakby mnie uznali.
No, lecimy.
3 kozły. Ty stoisz na bramce?
Tak.
Może być ciężko.
A co, nie widać?
<laughs>
Ja dalej tu stoję?
Zlewasz się z siatką, kurwa.
3 kozły.
<laughs> Trzy kozły.
Jeden kontakt. Ja <laughs> Dobra, jedziemy dalej.
Rzućmy trochę wyżej, bo ona kurwa wbija się w ziemię, nie?
Wow! Ty, tragicznie to wygląda wszystko.
Ale dziubnąłeś się, dziubnął jak Mateusz Żukowski.
Musisz teraz wyżej, nie? Bo jeden kontakt mam. Dobra.
<laughs>
Zaczynamy?
Zaczynamy. Dawaj.
Kurwa. Ale nie zdążyłem na pewno. Drugi raz się odbiła 100%.
Myślisz, że nie złapałeś jej?
Myślę, że nie, ale zobaczymy. VAR drugi raz. To jest trudne bardzo, na jeden ten, na jeden...
Chodźcie bliżej. Jeszcze. Nie, nie bój się go.
Co jest?
Tym nosem kurwa jak pies. Ty.
No ja mam nos do odblokowywania telefonu.
Albo w piłkę jest przyjęcie na klatkę było.
Tak.
Albo żygi weekendowe.
Guma odbita, kurwa.
Tego nie wie nikt. Się kręciło.
Tak wygląda, jakbyś ściągał kurwa z telefonu coś.
No.
Weekendowy szczur. <laughs>
No. Rękami.
Idziemy w stronę połowy boiska, bo teraz konkurencja o nazwie połówka.
Bojska.
Marcin będzie musiał uderzyć piłkę z połowy boiska do bramki.
Marcin, myślę, że połówka nie jest ci obca.
Nie jest mi obca, chociaż przez ostatni rok się nie widywaliśmy. Tak, Kasper był osobą, która mnie, nie powiem, że namówiła, ale ukierunkowała mnie, żeby może odstawić delikatnie alkohol
No. Nie będę wdrażał was w szczegóły tej rozmowy. Możemy też dodać małą ciekawostkę. Prawdopodobnie Marcin pojawi się tutaj na boisku w tym sezonie. Jeszcze nieoficjalnie, ale
na boisku.
Wojsko.
wojsko, w czasie.
Zostawiajcie lajki, suby i się dowiecie.
Na razie, tak, dokładnie.
<laughs> Mam jedną próbę?
Nie, trzy.
Nie, tu...
To czemu mam jedną piłkę? Pod wiatr jest ciężko. To może stać w bramce, będziesz VAR robił, czy ona przeszła? To próbujemy.
To jest.
Może być ciężko pod wiatr. Siła dobra, ale kierunek troszeczkę mi uciekł. Ale tak dziwnie leciała, nie? Tak ją chyba troszeczkę wiatr ją przesuwał.
Zniosło ją, no.
Nie to, że ja bym celował specjalnie jakoś, nie? Po prostu staram się mocno kopnąć. Nie, teraz to już jest katastrofa.
Tego się nie wytnie.
Tego się nie wytnie, tego się nie da wyciąć.
Jak widać, Legnickie Pole zrobiło bardzo dobry transfer.
Tak.
I...
Niestety, kozły.
Padłaby, ale za blisko.
Po kozłach. Ciężko, wiatr nie jest moim sprzymierzeńcem niestety. Spróbuj. Bez cięcia. Czyli nie było tak źle. <laughs> Czyli moje próby nie były złe. Nie jest kolorowo niestety.
No do korki, no.
Trawa źle ułożyła.
A już chciałem tak udowodnić, myślę sobie tam w bramce, to idę pokażę.
Ale ciężko jest, faktycznie pod wiatr jest ciężko.
Przecież wiatr nie wieje teraz.
Jak nie wieje wiatr? Wiatr wieje w tą stronę, zobacz.
Tu ze Śnieżki zawiewa.
Patrz, tam masz taki papierek na drzewie.
Tam masz Śnieżkę i stamtąd wieje.
Dokładnie. Bo ludzie jak są na górze, oni chuchają i to wszystko przylatuje do nas. Naprawdę, tak jest.
Tego też nie mówiliśmy, ale Marcin bardzo się interesuje meteorologią.
Bardzo. Jestem fanem, powiem szczerze.
Tak.
Naprawdę.
Zaraz po... A ulubiony piłkarz?
Cristiano Ronaldo. Jak tak prawdziwy, czy mam wymyślać jakiegoś śmiesznego?
I zaraz... Prawdziwy.
To Cristiano Ronaldo.
A z Ekstraklasy?
To musiałbym się zastanowić troszeczkę. Ale wydaje mi się, że w Ekstraklasie chyba nie.
Sebastian Musiolik, no było już mówione.
Chyba Jesus Imaz z Ekstraklasy.
<laughs> Jesus Imaz.
A z Polski Angel Rodado z pierwszej ligi.
Interesujesz się Ekstraklasą trochę.
Bardzo, Ekstraklasą bardzo. Jak mam czas, A jak mam czas, a mam tego czasu coraz mniej, to sobie oglądam w wolnych chwilach Ekstraklasę.
Sprawdzimy to.
Czyli oglądasz czasem tak jak my, na przykład jakąś Stal Mielec, powiedzmy, z Motorem Lublin?
Tak, no naprawdę.
Tak? Okej.
No to kiedyś musimy cię na quiz zaprosić.
Spróbujemy. Nie powiem, że jestem jakoś tam bardzo obeznany w tej lidze, ale lubię oglądać sobie nasz poziom. Może śmieszny dla niektórych, ale ja lubię, jestem fanem.
Okay.
Dobrze, ja jestem gotowy.
<laughs> Nie sztuka jest oglądać dobry, dobry futbol. Sztuka jest się pasjonować ekstraklasą.
Oj, <laughs> święte, ciężkie słowa niestety.
Amelinium teraz. Lecimy z Amelinium. Trzy strzały, trzy razy. No trzeba trafić poprzeczkę.
Z tego co pamiętam, to trafiałeś często gdzieś na boisku jeszcze.
W meczach, w lidze bardzo często.
A.
Ale to właśnie nie o to chodziło wtedy. To może jak teraz będę próbował strzelić bramkę, to może też wtedy w poprzeczkę mi się
<laughs> Wczuj
Bramka ci potrzebna?
uda trafić.
No nie, ty.
się tak, jakbyś był w meczu.
Stanę sobie koło ciebie i komentować, nie?
Możesz iść piłki podawać.
A mogę, no.
<laughs>
Kurwa.
Trzy próby.
Trzy próby.
Bez cięć czy z cięciem?
Zobaczymy. Bez cięć, oczywiście, że bez cięć.
Bez cięć. Ja tak chcę się poczuć, wiesz, telewizyjnie troszeczkę, tak udaję bez cięć, z cięciem.
A.
Troszkę za dużo siły. Siła jest.
Noga jak Hulk.
Musimy tak zrobić, żebym chociaż jedną trafił. Teraz bramkarz stoi, to może będzie mi łatwiej. Patrz, no wszystko to jest 10 cm maksymalnie. Dobra. Pierwsza próba. <laughs> Wszystko źle.
Niestety. Niestety odpadasz.
Odpadam?
Tak.
3 razy na nie.
Przegrałeś samochód, tak? Rozmawialiśmy?
Dobrze, to nie jest mój samochód. Co teraz będzie? Trudne coś? Wszystko jest trudne, bo ja nie mogę w nic trafić na razie, ale...
Lecimy dalej, konkurencja się nazywa Bania i Marcin będzie musiał zatrzymać piłkę głową przy słupku. My będziemy mu ją rzucać z góry, znaczy nie z dołu.
Może być ciężko, jak bardziej nosem zahaczę.
Ja też mam żydowski taki.
Może się uda. Może będzie łatwiej złapać teraz.
Może to jest No właśnie.
Powiem szczerze, nigdy nie próbowałem tego.
2, 1. Próba numer 2.
Dobra.
Jest.
Dobra, jest punkt.
Jest punkt, udało się.
Nasza.
O.
Co ty tak wzdychasz, kurwa?
Się boję, że zaraz nos połamię tym.
O! Dobra, 3, 2, 1.
Kurde.
O!
Ale już miałem obawy, już widziałem to. Bardzo trudne konkurencje chłopaki wymyśliliście. Myślę, że nie będzie łatwo nikomu.
U nas nie jest łatwo.
Nie wiem, czy powiedzieć przepraszam, czy dziękujemy.
Ja powiem przepraszam.
Innowacyjnego chcieliśmy też czoło w porządku, nie masz żadnych tam zadrapań na tym.
A my dziękujemy.
Najważniejsze, że mam cały nos, słupek cały.
Nos jak nos, ale właśnie super, super.
Słupek cały, tak. No nos twardy, wiadomo.
Trzeba szanować mienie, nie swoje.
Mnie nie?
Mienie! Tylko
Mnie nie szanować.
Ostatnią naszą konkurencją jest quiz piłkarski.
Czy to będzie ABC?
Nie. Marcin wykaże się swoją wiedzą, tak jak zapowiadaliśmy na samym początku, zawodnicy też będą musieli się wykazywać wiedzą piłkarską. Jesteś gotowy?
Zobaczymy.
Wy jesteście gotowi? Też możecie pisać w komentarzu, będziemy zatrzymywać może przed. Wymienię dwóch strzelców wczorajszego meczu Ruch Chorzów Wisła Kraków, oprócz Angela Rodado.
Angel Baena i Kutwa.
Proszę nie przeklinać. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze. Aktualnie najlepszy strzelec PKO BP Ekstraklasie.
Wydaje mi się, że Koulouris z Pogoni Szczecin.
Powtarza się w hat-tricku, tak, mi się zdaje, że
Powtóraj się, no.
Jest na bieżąco.
tak jest, dokładnie.
Jest tak, bo patrzyłem wczoraj, no.
Jakie kolory w herbie ma Motor Lublin? Wymień chociaż dwa.
Żółty i niebieski.
Tak jest.
Zgadza się. W jakim kraju odbyły się Mistrzostwa Świata w 2018 roku?
Mistrzostwa Świata w Rosji. Chyba.
Tak, tak. W Rosji, tak, dobrze. Jak nazywa się Stadion Śląska Wrocław?
Tarczyński Arena.
No to jest proste.
To proste pytania, fakt.
Faktycznie mam wiedzę, proste, nie?
Ale przez chwilę widziałem taką niepewność, ale to było...
Nie, bo udaję.
Nie, bo on wcześniej się inaczej jakoś nazywał, nie?
No dobra.
On od niedawna chyba jest Tarczyński.
O, dobra, to będzie teraz będzie ciekawe.
Arena Wrocław, albo Stadion Miejski był po prostu.
Jak był wcześniej?
Stadion Miejski.
Po prostu?
No.
Kto jest aktualnie trenerem Zagłębia Lubin?
Imię muszę też?
No?
Włodarski, ale...
To już masz pół punktu.
Michał albo Marcin, ale wydaje mi się, że Marcin Włodarski.
Dobrze, zgadza się, no.
Tak?
Tak samo jak twój imiennik, jak coś. Który trener miał w ostatnich latach aferę za uderzenie tacą prezesa klubu?
A to bardzo łatwe, to Gonzalo Feio.
<laughs> No
Bardzo łatwe pytanie. Ja jestem tak, w Ekstraklasie obeznany troszeczkę.
zna się chłop na rzeczy. Kto jest aktualnie kapitanem Stali Mielec?
Mamy trudniejsze pytania właśnie.
Kurczę, i mam dwóch, albo Wlazło, albo Getinger. Na pewno, ale wydaje mi się, że Wlazło.
No i niedobrze, niedobrze,
Źle, Getinger?
Getinger.
źle, źle.
Kurde.
Od B klasy.
Co ty gadasz?
Akurat oglądaliśmy mecz w piątek, jak grała Stal teraz z kim? Z Piastem.
Z Piastem.
Z Piastem, no.
I tam Getinger strzelił bramkę i był kapitanem, więc...
Właśnie wydawało mi się, że Wlazło.
Marcin znał odpowiedzi prawie na wszystkie pytania. Na koniec go na szczęście zaskoczyliśmy. Jaki klub wylosowała Legia Warszawa w kolejnej fazie Ligi Konkurencji?
Konferencji, kurwa.
<laughs> Ligi konkurencji.
Liga konkurencji, kurwa.
Powiedziałem konkurencji?
Tak. Liga konkurencji.
Konferencji!
Powiedziałeś Liga konkurencji, kurwa.
Nie, Ligi konkurencji.
No to a w konkurencji? Byś wiedział? No dawaj. Konferencji, no.
W lidze konferencji?
Tak, no.
No, Molde.
Dobra, wiedział, no.
No a konkurencji wiesz?
A w lidze konkurencji nie mam pojęcia. Tam dużo konkurencji jest, także
Widzowie, jak widzicie, ruszyliśmy z naszym głównym pomysłem. Nie jedynym, bo też się pojawią, jak sezon ruszy, jeszcze kolejne, ale ten nasz główny content ruszył i...
Po chuj tak pierdolisz? Facet, zakończmy odcinek po prostu.
to będzie też?
No daj mi dopowiedzieć, kurwa, ty. Oczekujcie zaproszeń w najbliższym czasie, bo Marcin jest pierwszą osobą historyczną. Kończymy ten odcinek. Marcin, jak ci się podobało?
Bardzo fajnie. Może nie zrobiłem najwięcej punktów, ale myślę, że było śmiesznie na pewno, pozytywnie i mam nadzieję, że jako pierwszy zawodnik, który wystąpił w tym odcinku, jako pierwszy zawodnik, który wystąpił u was na kanale w tym formacie, mam nadzieję, że kiedyś na jakiś jubileuszowy odcinek mnie
Nie o to chodzi u nas.
Na Dzień Kobiet, na Dzień Kobiet.
jeszcze zaprosicie na Dzień Kobiet, na tysięczny odcinek, ale to już będzie puszczany w telewizji, nie?
Oby tyle było. No tak, tak. No, tysięczny może tyle nie będzie, ale...
Tego wam życzę.
Dziękuję. O, to w sumie fajne. A ty, Karol, coś może byś chciał dodać?
Tak, ja bym chciał tylko dodać od siebie, że Liczymy na wasze komentarze, reakcje i oczywiście subiki.
Lajki, subskrybujcie nas na TikToku.
Zostawiajcie like.
Marcin bardzo prosi, żebyście nas zasubskrybowali.
Tak, bardzo proszę, zasubskrybujcie. Bardzo trudne słowo.
Jest dla niego też wielka szansa, bo jak może ktoś go zobaczy szerzej, to jeszcze karierę zrobi. Jimmy Vardy, Jimmy Vardy.
Może jeszcze w A-klasie zagram.
Tak.
Ginny Vardy. <laughs>
<laughs>
Dobra, kończymy to, bo już za dużo materiału. Elo, na razie.
Siemano.